Do samego końca. No tam dwa wpadł, a później jeszcze raz wpadł.
Jakby był na small truckach, to by ze spokojem wyjechał.
Więc...
Unox znowu oni.
A co oni mieli?
A ciul się. Ja i tak za wiele nie wymienię.
Eee, O matko.
Aha, no tak, to było to.
Od nich dostaliśmy.
<laughs> A jak myślisz?
Najpewniej.
Nie przypominają mi się te dwa bakery.
To były trzy.
Akurat te dwa nie. <laughs>
Mm.
Mm.
Mam wrażenie, że większość Crossouta jest zrobiona tak, że to jest wkurzająca gra. Lance, kapkany, niedziałające kapkany.
A z czego ja dostałem?
Inhalatory.
Ze Skorpiona. Inhalatory, sparki.
Polecam wam uważać.
Mam wrażenie, że w Ruszu jest tylko jedna postać, no może dwie, które są aż tak wkurzające.
Bo to nie ruskie.
Dokładnie.
Jakbym ich stamtąd wypędził stalker.
O, przepraszam bardzo, że próbuję coś zrobić.
No,
Czekaj, czekaj, bo z czego dostałem? Nexus, zaraz sprawdzę info, ok?
Nie, imsów.
Bo mnie tutaj obierają typy. Jak ten skorpion przez teksturę bije? Popierdzieliło go?
Raszują. Chyba nie. Nie wiem, nie mamy Dopplera. <laughs> Mi się wydawało, że to będzie.
ale wystraszyłeś teraz.
Mamy Doppler.
Jest Doppler.
Ale dziwne.
Co chwilę sobie popisałem tak w ogóle z tym gościem na Nidhoggach.
O.
Mówię, że w sumie nawet dają radę.
Na mnie dwóch.
Już jadę.
A ty tam jesteś.
Ja, ja chodź.
Ojej, dobra.
Ej, tak tam nie byłem, byłem w stanie pomóc.
Ech, dobra, już mogę przeczytać.
O, przeciwnik.
<laughs>
Chyba mu zadałem delikatną ilość obrażeń.
Oj, chłopie, wiesz co, ja cały czas utrzymuję stałą liczbę subskrypcji. Przy, przychodzą no, nowe osoby, rośnie mi liczba subów, a po tygodniu mi spada, więc...
Nie wiem, brać jakiegoś pająka?
<laughs> Jeez. E, tak, znaczy, nie chcesz.
Uuu.
O Boże, jak chcesz.
Wiesz, no.
Twój wybór. Bierz co chcesz.
Mogę robić co chcę? To w tym momencie
Mm,
Ej, ten,
przyszedł i słuchaj.
możesz.
ten mecz jest upierdzielony w sumie.
Jestem wciul wolny. Biorę tego głupiego pająka.
Jeżeli chcemy wbić do uranu, to miejmy świadomość, że będziemy grali z takimi cały czas, więc wiecie.
Eee, czy ty naprawdę wiesz, że my wejdziemy do uranu?
Nawet zresztą
Już przed uranem trafiamy na sfuzowane reliki.
potrafiamy na gości, którzy są w ręku.
No tak, ale już przed.
I ja mówię,
Jak będziemy w uranie, to nie będziemy prawie w ogóle trafiać na słabych gości. Jak coś, jestem wciul wolny, więc albo gracie beze mnie, albo
no tak.
Mm.
czekacie.
Fajnie. Mamy e, Skorpiona w przeciwnym. Taki hejduczek na przykład. On cały czas jest.
Kurna, no ten skorpion znowu mnie upierdzielił. Jak on bił przez to? Przez tekstury, kurna, napierdzielał.
Przez ten kontener można strzelać.
No.
Jak to można strzelać? To po co on jest?
Bo tam są dziury.
Tak. Czerink jesteś sam.
Okej.
Dobra.
Już uciekam.
Trzech jest na Czerinka.
Trzymam jednego.
Jak to tak przy...
Wywalił się jeden. Ale nie będzie leżał wiecznie.
Dobra, już nie leży.
Nawet spoko ten build.
I ten.
Znaczy głupi, ale nie, nie taki, że...
I Skorpion.
W ogóle ten gość na Intchogach ponoć nawet, nawet mu daje, nawet daje radę nieźle.
To nie jest mój build, nie?
To jest ten twój build.
Boże, jak ja budowałem miesiąc temu.
E, live.
No wiesz, się chcę pobawić. I tak, sorry, ale nie damy rady.
Hoing.
Nie, Czernik pojechać beze mnie.
<laughs> Ja.
Pym. Z bara gościowi. I teraz co?
Okej, już go nie trzymam, ale płonie. No dobra, już nie płonie, ale
Okej.
<laughs> Już go nie ma.
zginął.
Nie żyję.
Pięknie, pięknie, wpadnie tutaj. Idealnie.
Co?
I flaki.
O, to dobrze.
To ja jadę mostem.
Czy my jesteśmy na luźnych?
Mhm.
A, to co mu Antoni Szczot?
Tam to mówiłem, że live jest.
No.
On chce zrobić takie A S M.
Wystraszył się.
No tak, jak się go nie gada, to...
Aj.
Wiesz, wchodzisz na kanał i nagle cię obgadują, nie?
No. <laughs> Wchodzisz na kanał i nagle zwracałem na ciebie uwagę.
Jesteś na, na Discordzie youtubera, żeby kompletnie cię nie widzieli, a ty masz się podlizywać, nie? Tylko youtubera może cię zobaczyć.
Nikogo nie widzę.
Bo nie mamy radaru. Albo mam fajny build, albo mam średnio fajny, nawet fajny build, ale bez radaru. Ale z radaru.
Ja komentowałem Wilczkura.
Nie widzimy nic. <laughs> Fakty są takie same.
Nie wiem. Jakiś plan?
Zabijać.
Wygrać? Jak coś jestem po prawej.
Jak coś blokuje wbicie...
Okej.
Okej, rozumiem.
Ale bym mu teraz rzucił coś.
O!
Wiedzie.
Okej, nie żyję.
Eee. Co cię zabiło? A wszyscy cię zabili.
O, żeż kurde.
Cofajcie. Do mnie. Za ten. Healem. Okej, straciłem H P.
Staram się.
Jeden, jeden breaker się na mnie skupia.
X.
I się pali. A mi się życie kończy.
O chol...
Wygraliśmy to.
Easy.
Nie wierzę.
Tak.
Ja nie wiem czemu, ale ten breaker się tak bardzo na mnie skupił, tak bardzo chciał mnie zabić. Chociaż ja już nie byłem w stanie nic zrobić.
Wy mówiliście, że chcieliśmy, że nie mamy szans na nie.
Ej, no bez kitu.
Inne takie rzeczy.
Nie wierzę.
Nie, nie mamy szans, musimy wziąć bardziej głupi pojazd. Po co nam radar?
O, czaty, G G za to, bo tutaj nikt z nas nie wierzył, że się uda.
Wypraszam to sobie, Czeling wierzył, ja nie. <laughs> Ja tak poważnie to wierzyłem. Wiara czyni cuda.